Hey everybody, hey everybody, everybody, this is Włodek, ja jestem Karol, to jest Lekko Stronniczy, będziemy go dzisiaj prowadzić.
Wow, wow.
Spokojnie, spokojnie, spokojnie.
Spokojnie, dzięki, a, ale dzięki, ale dzięki, dzięki, nieźle.
Hej, hej.
Powitajcie pączki!
Talerz pączków! <laughs>
<laughs> Co, no co, nie mów mi, że nie mogę wziąć jednego.
To są pączki nie ze sklepu.
A co są?
To są pączki własnymi rękami, wypracowywane, ugniatane. Wczoraj przez Karolinę, chciałbym, żebyś to wiedział.
Ja, ja wiem, no gościu, przecież ja widziałem, jak to było.
Dlatego rozpoczynamy przydział pączków na dziś. Tłusty czwartek rozpoczynamy. Dziś królują słowa gruby, tłusty, obrzydliwy, obżarstwo, obżartu, pasi brzuch.
Ty. Kalorie.
Półtorej godziny biegania za jednego pączka. Brzuch. Odkładać. Odkłada się. Dzisiaj takie zwroty królują w polskim internecie. Tak. Prawdziwe pączki są robione na smalcu, chciałem tylko dodać.
Czyli te są robione na smalcu.
Mhm, mm. Wczoraj przeczytałem, że w jakimś radiu mówili, że no, żeby ten pączek był dobry, to musi kosztować koło złotówki.
Mhm.
Markety sprzedają, robią z dużo gorszych materiałów, tam wiesz, na przepalonym oleju, dlatego kosztuje około pięćdziesiąt groszy i ponoć audycja się kończy, wchodzi blok reklamowy, a tam reklama Tesco, o, u nas pączki po pięćdziesiąt pięć groszy. <laughs>
Ale dzisiaj mamy bardzo ciekawą historię o małpkach kapucynkach.
Mhm.
Naukowcy nauczyli małpki kapucynki obchodzić się z pieniędzmi, więc zrobili kilka eksperymentów. Zamknęli dwie małpki w dwóch klatkach i każda z nich miała dźwignię, która otwierała drugiej małpce klatkę, więc ta mhm. małpka mogła pójść i dostać jedzenie. Jedną małpkę zrobili altruistkę, a drugą małpkę zrobili egoistkę. Więc jedna ni- nigdy nie otwierała, a druga zawsze otwierała. Te małpki wsadzili do grupy innych małpek. Egoistki w ogóle nie lubili, rzucali w nią odchodami, powiedziała, że ona nigdy nie otwiera tej klatki i to była zła małpka, a ta altruistka była lubiana i jak się zorientowali, że ona otwiera im klatkę nieważne co, to później oni nie otwierali jej.
Mhm. Bardzo podstawowe elementy takich pierwotnych społeczeństw naukowcy próbują jakoś pokazać na przykładzie małp kapucynek. Kolejną ciekawą rzeczą, którą tam zaprezentowali, była nauka małp posługiwaniem się pieniędzmi. Dali im takie odpowiedniki pieniędzy, były to jakieś większe monety z dziurką w środku.
Mhm.
Przez dłuższy czas uczyli ich, co ile kosztuje, ponieważ małpy za te pieniądze mogły kupować jedzenie. Te małpy, kiedy się już nauczyły posługiwać pieniędzmi, to na pewno trwało wiele miesięcy, ponieważ dla małp, jak i dla ludzi, bo ludzie to są tylko po prostu mniej owłosione małpy, najważniejsze jest seks i jedzenie.
Mhm.
Okazało się, że jedna małpa po seksie z drugą dała jej monetę za ten seks, a tamta małpka, posiadając tą monetę, czyli prawdopodobnie to była pierwsza zrobiona moneta, pobiegła od razu do stoiska, nie wiem, z winogronami, z pączkami i dostała jedzenie za to, że wcześniej pracowała, uprawiając seks.
I dostała winogrona za monetę.
To idealnie odzwierciedla sformułowanie, że najstarszym zawodem świata jest prostytucja.
Jak mogę zarobić te pieniążki, nie mając jeszcze zawodu, bo wcześniej nie mieli zawodów. Co, co jest?
Nasze mózgi są podobnie zbudowane.
To ja tak. A ty zaczynasz mi wyjadać rzeczy z moich włosów.
Tak było w społeczeństwach pierwotnych ludzi, kiedy oni jeszcze żyli w jakichś jaskiniach, czy byli jeszcze ludem, ludami koczowniczymi, które się przenosiły tam, gdzie było jedzenie. Faktycznie tak to wyglądało i ludzie tak się zachowywali. I to wcale nie było tak dawno temu.
Wiesz, ale to można od razu pobiec w taką konkluzję i powiedzieć, że nie różnimy się od małp. Można.
Nie, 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 nie. Ale to dopiero wtedy, jeżeli małpy zaczną wielbić jakiegoś boga.
Wiesz, ale jakby nie było, to my umiemy robić pączki, a małpy nie. Naukowcy musieli małpki uczyć się zachowywania się z pieniędzmi przez sześć siedem miesięcy. Czy oni w ogóle byli pewni, że te małpki się nauczą?
Mhm.
Dwa miesiące spędzasz czasu dzień w dzień z tymi małpkami, uczysz się, a ona...
Jeżeli by to porównać do tego na przykład, jak długo trwa nauczenie upośledzonego dziecka podstawowych tam rzeczy, to to jest, podejrzewam, poziom dokładnie tego samego.
Mhm, no. Możliwe.
Znaczy, oczywiście no offense dla dzieci upośledzonych, tylko chodzi mi o to, że to jest tak, to jest po prostu tak samo trudne.
No, teraz się bronię.
Wychodzi na to, że nie wiem, modyfikacja jednego genu u człowieka sprawia, że w możliwościach poznawczych spada on do poziomu małpy, nie poznaje tak szybko, nie potrafi się tak szybko uczyć. A mi się przypomniało odnośnie mózgu.
No.
To już w ogóle na koniec. To będzie taka ochrona nas i to będzie mądre słowo od Karola na dziś. Taki, taką <laughs> Nie pamiętam kiedy, chyba w liceum jakaś nauczycielka nas zabrała na jakiś wykład antynarkotykowy.
Oksymoron, nie?
I pamiętam, że był ktoś, który mówił o, o takim bardzo zbrodniczym działaniu marihuany na mózg człowieka.
Maninunany?
Maninonany. Marihuana wypala ci tkankę szarą w mózgu.
Manichunana? Tak, to słyszałem.
Wypala!
Zalegalizować marihuanę? W żadnym wypadku.
A, a komu to potrzebne?
A komu to potrzebne? Właśnie.
A dlaczego?
Dlaczego?
Ja oglądałem skany ludzi po zażyciu nawet raz marihuany.
Jest dziura!
Jest po prostu taka ogromna dziura. Dziwne, bo tworzy się w jednym miejscu tam, które odpowiada za logiczne myślenie.
Dokładnie tak, dokładnie tak, więc lepiej jedzcie pączki niż palcie marihuanę, trzymajcie ciepło. To był Włodek Markowicz, jestem Karol Paciorek. Jesteście...
Jesteście lekko.